Kolejny rok i kolejna edycja Międzynarodowego Zlotu Ciężarowych Pojazdów Tuningowanych Master Truck. To już dziewiąty zlot, a my jako Gazeo.pl czynnie uczestniczymy w tym wydarzeniu, promując instalację LPG wśród prawie 50 tysięcy odwiedzających tą imprezę. Na naszym stoisku stanęła mobilna hamownia podwoziowa firmy VTech oraz dwa pojazdy benzynowe z fabryczną instalacją LPG, czyli testowany niedawno Hyundai i20 oraz bardziej użytkowy Mercedes Sprinter LGT. Nie zabrakło oczywiście miejsca dla diesla. Spokojnie, jego 13-litrowy silnik otrzymał instalację Oscar N Diesel firmy Europegas. Instalacja ta stanowczo hamowała jego apetyt na olej napędowy, dodając do paliwa LPG. Volvo VN, bo o tym aucie mowa, wzbudzało nie lada zainteresowanie. Auto wyjątkowe już z samej swojej natury, a 180-litrowy zbiornik LPG wyglądał, jakby był montowany fabrycznie. Co ciekawe, nie jest to auto demonstracyjne, tylko wyciągnięte prosto z pracy. Czyli goście, pytając, czy to się opłaca, otrzymywali nie tylko teoretyczne wyliczenia, ale i te praktyczne, nie dające cienia wątpliwości, czy gazodiesel to dobry interes. Niedowiarkom opłacało się poczekać też chwilę na hamowanie prezentowanych u nas na stoisku aut z fabryczną instalacją LPG. Wszystkie wątpliwości na temat mocy na gazie po niespełna paru minutach znikały. Prezentowane przez nas Hyundai i20, jak i Mercedes nie traciły charakteru po przełączeniu na gaz, co doskonale było widać po wykresach z hamowni. To nie koniec atrakcji, jakie przygotowaliśmy na tegoroczną imprezę. Wspólnie z firmą Gaspol na terenie zlotu fani LPG mogli liczyć na darmowy lot balonem. I to nie byle jakim, bo był to balon sportowy. Zainteresowanie było tak duże, że loty trwały do późnego wieczora. Podsumowując, Master Truck przyciąga nie tylko właścicieli dużych pojazdów, ale i zwykłych użytkowników, którzy po zakończeniu zwiedzania wsiadają w osobówkę i jadą do domu. Jest więc to doskonała okazja, aby przekonać ludzi, że powrót do domu może być tańszy i że najprostsza droga do tego to właśnie instalacja LPG, bez względu na wielkość silnika.